Halo, halo, cześć, z strony Patryk, witam was w kolejnym odcineczku. Tym razem jest to odcineczek ze startu M C cztery U. W sumie to nie ze startu, ale z konkursu na M C cztery U na starcie. Czyli jak zawsze konkurs na początku jakiegoś dużego serwera, to u mnie norma. E, oczywiście też od razu chcę wam powiedzieć, że odcinek z jakichś fajnych akcji, jakiś klep i w ogóle pojawi się na dniach. Jakoś myślę, że, że, że w poniedziałek bądź też jutro pojawi się odcineczek z jakichś fajnych akcji, jakichś fajnych klep na M C cztery U, więc myślę, że naprawdę spoko. E, będzie to filmik zmontowany, więc no kozak, a pewnie się interesujecie też, na co jest konkurs na M C cztery U. E, konkursik jest na e, tutaj mamy no M V P, dobra, mniejsza o to, bo wszyscy się zabijają i mało to widać, ale dobra. W każdym razie jest konkurs na M V P, czyli chyba najwyższą rangę na serwerze, jak nie trudno, ale chyba jest to najwyższą rangę na serwerze. M V P i myślę, że naprawdę spoko byłoby wygrać sobie po prostu takiego M V P-ka na starcik, bo byłby to totalny kozak, od razu masz kita, od razu możesz iść się klepać i w ogóle co trzeba zrobić, wystarczy zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, y, zalajkować ten y, filmik i w komentarzu napisać swój nick, y, napisać biorę udział i swój nick, jakim gracie na, y, na M C cztery U. Więc to jest naprawdę mało. No po prostu to jest bardzo mało, wystarczy tak naprawdę skomentować, załapkować i zasubować, więc okej. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia w odcinku kolejnym, ja idę poszukać jakichś fajnych krecików i w ogóle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć, cześć.